Hej moi drodzy, z tej strony Wasza PolishNotes. Jeśli jeszcze Was nie przestraszyły moje kolana, które wyglądają jak tyłek, to witam Was bardzo serdecznie w tym oto szybkim filmiku, takim szybkim szczale. Chcę Wam przekazać jedną ważną informację, ponieważ mój zmysł cebuli się obudził dzisiaj w Biedronce, ponieważ znalazłam te oto markery artystyczne, 18 sztuk za jedyne 34,99, co po szybkich obliczeniach na 18 daje nam złoty 94 za sztukę. Jest to śmieszna cena. Nawet chińskie markery na AliExpress kosztują około 2,60 za sztukę i są one dostępne już od kilku dni, także warto się pośpieszyć. Warto też szukać takich markerów w większych sklepach, bo po prostu szkoda Waszego czasu na małe sklepy, gdzie tak naprawdę nic nie ma. Jeśli chcecie poznać szczegóły i unboxing, to zapraszam do dalszego oglądania. Tak jak wspomniałam, w opakowaniu kolorów jest 18, mają one konkretne nazwy. Skówki mają odpowiednie kolory odpowiadające kolorom mazaków i taki zestaw zawiera właśnie 18 kolorów, tak mówi producent, dwa rodzaje końcówki, jedna jest okrągła, druga ścięta, także nie ma tutaj mazaków takich stricte pędzelkowych. Wygląd takiego markera przypomina mi wygląd markerów artystycznych z Empika, ale jestem ciekawa, co znajdzie się w środku. Opakowanie takie po prostu tutaj zgrzane, nic wybitnego, po prostu do schowania do szuflady. Otwieramy. Uch, słodki Jezu, ale smród! Powiem Wam, to są jedne z bardziej śmierdzących mazaków, jakie miałam okazję wąchać. Wiem, że to brzmi dziwnie. Tak czy siak bez maski gazowej dziadka ani rusz, bo po prostu smród jest przynajmniej na razie niemiłosierny. Mam nadzieję, że z czasem użytkowania nie będą one tak śmierdziały. Wiadomo, najbardziej śmierdzące są te mazaki chińskie. Te również są made in China, także w sumie nie ma się co dziwić. A zaraz pokażę Wam po kolei słocze. Bogactwo część główna. <laughs> Nie no, nie bogactwo, cebulactwo raczej. Ale zanim zabiorę się za słocze, pokażę Wam jeszcze, jak taki zwykły kajetowy marker wygląda. Końcówki macie jak najbardziej oznaczone, żeby się nie pomylić. Ta, gdzie jest cienka, ma również charakterystyczne tutaj zgrubienia oraz czarny tutaj taki paseczek. To jest cienka końcówka, taka klasyczna. Myślę, że te mazaki nie będą takie najgorsze w trzymaniu przez rękę. No i ta gruba końcówka, klasyczna, do zakreślania nie wiem jak, <laughs> raczej nie używa się markerów alkoholowych do notatek z tego względu, że po prostu strasznie przebijają.
No i proszę, swatche gotowe. Kolory prezentują się następująco. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego te moje swatche są takie malutkie i wycięte na kawałku papieru, to dlatego, że jak niektórzy wiedzą, prowadzę mój dziennik Bullet Journal i mój ostatni motyw na czerwiec to są właśnie pszczółki i plastry miodu. Dlatego nawiązując do mojego aktualnego motywu postanowiłam również swatche wszelkich markerów robić w postaci plastra miodu. I powiem Wam tak, te swatche robiłam na zwykłym bloku technicznym, żeby sprawdzić, jak mocno będą się rozlewać. Nie miałam z rozlewaniem żadnych problemów, kolory są bardzo nasycone. Jak widzicie, dosyć sporo śladów zostawiają, co niestety nie wygląda za ładnie. Jak z blendowaniem? Słyszałam, że średnio. Lepiej spisują się jednak nieco droższe markery, ale te do takiego amatorskiego rysowania jak najbardziej dadzą radę. Jedna uwaga, z takim zestawem raczej nie zrobicie portretu, ponieważ jedyny kolor, który nadawałby się na kolor skóry, to kolor dosyć ciemny, bym powiedziała takie cappuccino, także jedyne co, to moglibyście mulatkę co najwyżej narysować. <laughs> Dodatkowo żaden kolor nie był, że tak się wyrażę, suchy. Te markery nie były wysuszone, jak to było w przypadku na przykład mojej przygody z markerami z AliExpress. Także myślę, że warto jak najszybciej wybrać się do Biedronki i jeśli jesteś osobą, która dopiero chce spróbować swojej przygody z takowymi markerami, to warto się właśnie w ten zestaw podstawowy zaopatrzyć, zamiast wydawać miliony monet w markery, które nie wiadomo, czy Wam się w ogóle spodobają, przydadzą, czy w ogóle przypadną Wam do gustu. Tak jak wspomniałam, ta oferta jest dosyć długo, także wybierzcie się szybciutko. W jednym z większych moich Biedronek w Gliwicach no była tylko jedno opakowanie, jedna sztuka, także <laughs> jak widać zapasy im się kończą, także szybko biegnijcie. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przydał, że byłam Waszym pierwszym źródłem informacji. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeśli nie byłam pierwszym źródłem informacji, to również gorąco zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zawsze mnie to bardzo motywuje i inspiruje do nagrywania kolejnych odcinków. Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału, do zaobserwowania mnie na Instagramie o nazwie PolishNotes przez 2S. No i oczywiście zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć!